Ja zmuszę cię wchodzić w moją gierkę codziennie. <laughs>
Hejka wszystkim koty i kociaki, witam na moim kanale. Więc dzisiaj, kochani, my będziemy grać w gierkę, bo to mi powiedział, tak można powiedzieć, ukazał mi, powiedział, że muszę to zrobić. Będziemy grać w My Talking Pinokio. Kochani, co? W ogóle ja nawet nie mogłem pomyśleć o takim czymś i nie wiedziałem i nie słyszałem. Ciekawe, czy on też jest monstrem? No jeżeli on jest kumplem, znajomym Toma, to raczej tak. Ciekawe, co będzie dzisiaj się działo. Każdy, kto za 3 sekundy zostawi lapusi do góry i subika z dzwonkiem, jest najlepszy. 3, 2, 1. Witam w bandzie, kochani. No i przed tym jak zacząć, kochani, top 3 komentarze z poprzedniego odcinku. Chcesz być też tutaj? Zostawiaj fajny komentarz. A może już jutro tutaj się pojawisz właśnie ty. A my, kochani, zaczynamy. Dobrze, kochani, my zaczynamy. Tak, on mówi, żebyśmy go pogłaskali. Tak, słuchajcie, to jest bardzo dziwne. Jest głodny. Słuchajcie, on w ogóle wygląda no jak Pinokio, czy nie? Pinokio. Czy to jesteś ty, Pinokio?
No cześć, Max, a co, nie widać?
O Boże, kochani, dawajcie spytamy, czy on jest ten dobry czy zły. A ty jesteś dobrym czy złym?
Jasne, że ja jestem dobry, Maksiu. Ja przyjdę do ciebie. Ja się dowiem, gdzie ty mieszkasz.
<clears throat> No brzmi jak groźba. Okej. Widzę, że humorku nie masz. Dobra, dawajcie tutaj go nakarmimy dalej. Co je Pinokio? No jasne. Tylko pizzę. W ogóle drzewo może jeść pizzę? To ty w ogóle jesz czy nie? Kochani, przecież on nawet nie je. Słuchajcie, on już mnie denerwuje. Toilet time. Drzewo sika, co? Tak. Czy w ogóle można myć drzewo? Boże, słuchajcie, kochani, ja coś nie ogarniam chyba. No napiszcie w komentarzach, no chyba drzewo nie można ten. <clears throat> No dobra. Niech będzie czysty przynajmniej. Brudazy też nie potrzebujemy. Bardzo on, słuchajcie, dziwnie wygląda. On dał mi nam monetkę. Już spać? Co w ogóle się dzieje? Turn off the light. Gdzie ja mam? A, okej.
Słuchajcie, niesamowicie szybko ta energia się przy... Już 100%? Co? Drzewa tak szybko śpią? Coś tu, kochanie, nie gra. Co to w ogóle jest? Dziękuję bardzo, dziękuję za 50 monet. Canteen. Tak. Okej, co tu będzie można robić? Mamy aż 1050 monet. No widzę, że z humorkiem mu tak 50-50.
Widzę, że z humorkiem mu tak 50-50.
<laughs> Stop, co? Co jeszcze można robić? Boże, jaki on straszny. <gasps> Jak on to zrobił? Oh my god. Nie wiem, dobra, dawajcie potańczymy. Najdziwniejszy taniec w moim życiu, słuchajcie. Ja się boję go. Po co nam w ogóle Tom kazał w niego się bawić? <clears throat>
Masz monetkę.
Boże, dziękuję. No dziękuję za monetkę.
Coś ci się nie spodobało?
Nie, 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 wszystko dobrze. Ja jestem zadowolony. Kochanie, on sam zaczął tańczyć. Co? Dobrze, mi się wydaje, że... Tylko 3 monetki? Boże. Wsadź sobie te 3 monetki w... <clears throat> wiesz gdzie? W drewniane. <laughs> Dawajcie spróbujemy zrobić mu humor. Co to w ogóle jest? Jump Pinokio. Jerry Smash. Dawajcie poskakamy. <gasps> Boże, ja nie lubię, taka jest gierka. Doodle Jump, słuchajcie. Może kiedyś wiedzieliście o niej, czy nie. Ja się boję. Cały czas będzie tych sztuk coraz mniej, mniej. I potem ja takie gierki... Boże, Max, spokojnie. No ja nie lubię takie gierki. Coraz mniej będzie tych <laughs> drzew. I właśnie, słuchajcie, gdzie jest latający ten? O, o, o! O Boże! Stop, ja przegrałem. I tylko 10 monet. Ta ja nie chcę takich gierek. Zaraz reklama. Reklama, do widzenia. Dziękuję, no właśnie. Nie chcę grać w takie gierki. Boże. Co tu jeszcze można zrobić? Piano. No dawajcie. Ciekawe, co on nam zagra, co nie?
Co? O Boże, dziękuję. Level 2, 150 monet. Reklama. Dziwna ta piano, słuchajcie, bardzo dziwnie wyglądało. Dawajcie jeszcze raz, może coś z tego będzie. I on tylko troszeczkę się zrobił zadowolony. I bardzo szybko, i znowu chce jeść. Dawajcie, jeszcze mu damy jedzenia. Pewnie musimy kupić. Co tu jest? Tu w ogóle są jakieś tylko koktajle. Koktajle? No dobra, dawajcie te. Najtańsze mu weźmy. Najtańsze. No to jedz. Co? On już mu prawie... Ale chamstwo. Tak muszę dużo mu dać jedzenia, żeby to wszystko ten. Dobra, no przynajmniej mi dali 150, 70 monet. No dziękuję. Się opłacało. Tutaj nawet jedzenia nie ma, co nie? A nie, są burgery, pizza. No właśnie, przecież pizzę jadł McDonald's, co? Fast food. Żryj. Chodź go jeszcze raz umyjemy, ale to bardzo dziwna gierka, że, przepraszam, co? Pinokio się myje. W ogóle napiszcie w komentarzach, czy wy jesteście w szoku, jakie zadania mi daje Tom, czy nie, bo on powiedział, że to jest jego kumpel właśnie, że coś tu ważnego musi się stać. Tu się tutaj w ogóle nic nie widzę. Jakby tu już coś się stało. A co tam, jakieś czuszki? Serio? Tu przecież tutaj nic... Oh my god, bo... Dobra. A oczy tutaj... Oh my god. O Boże. Spójrzcie na te oczy. No to jest naprawdę creepy. Słuchajcie, bardziej creepy niż tamte. Oh my god. 44 level? Co? No, ja jestem w szoku. Ja nie chciałem tego zrobić. <laughs> Co ty jeszcze chcesz? Zegarek mu działa?
Jeszcze raz dotkniesz mojego zegarka, to ja dotknę twojej głowy.
Boże, to coś ty.
Czy ty mnie zrozumiałeś?
No przepraszam, nie będę dotykał twojego zegarku. Okej, okej, na spokojnie.
Zapraszam do mnie, Max.
No wiesz co? Nie, ja nie przyjdę do ciebie, ja nie chcę do ciebie przychodzić.
Nie, ty chcesz i przyjdziesz do mnie.
Nie, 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 dziękuję, ja podziękuję ci, dziękuję bardzo.
Jeżeli ty nie przyjdziesz do mnie, to ja przyjdę do ciebie.
Stop, to teraz brzmi jak groźba, ale po co ty do mnie przyjdziesz?
<laughs> A to już zobaczysz następnym razem. Czekam ciebie o 3:00 w nocy. Koniec rozmowy.
Jaki chamski koniec rozmowy, co? Dobrze, dobrze, wszystko, uspokój się, uspokój się.
Równo o 3:00 jesteś tutaj.
No dobrze, dobrze.
Daj mi jeszcze jedzenia.
On mówi dać mu jeszcze jakieś jedzenia, okej. A przecież ty jesteś najedzony. Dobra, niech bierze te koktajle i w ogóle szok. On żeż przecież mi powiedział, że on chce jeść. Co tu jeszcze można zrobić? O Boże, reklama. Oh my god. Zaraz. Nie śpi, nie śpi. A co można tu jeszcze ten? Można było wymienić? Czy nie można? O! <gasps> Można zmienić. O, no tak lepiej wygląda, co nie? Dawajcie, niech to będzie tak. O, i z powrotem. Dobra. O, gitara. Co jeszcze można? No, czy to nie jest piękne? Ta nie mamy takiego levelu. No właśnie. Trochę czerwonego. Tak, i co tu jeszcze?
Jesteś tutaj.
Tak, tak, jestem tutaj.
Więc jeżeli ciebie nie będzie tutaj o 3:00 w nocy, to ja przyjdę do ciebie sam.
Okej.
Ty zrozumiałeś wszystko?
Dobrze, dobrze, na spokojnie, nie trzeba do mnie przychodzić.
Musimy ci coś pokazać.
Okej, wbiję tutaj do 3:00 w nocy. Może jeden raz jeszcze w życiu.
Ja zmuszę cię wchodzić w moją gierkę codziennie. <laughs>
Co? Tak, dobrze, Pinokio. Dziękuję, bardzo miło mi cię poznać, więc pa.
No cześć.
Nie, kochani, on jest jakiś cham. Słuchajcie, ja tylko groźby dzisiaj usłyszałem. Przecież on powiedział, że on jest dobry. I tutaj takie rzeczy? Nie wiem, kochani, ale taka była gierka. Czemu oni wszyscy w ogóle mi zawsze groźby jakieś wrzucają? Jest dziwnie, naprawdę. Więc, kochani, jeżeli wam się spodobał ten odcinek, ja nie wiem, co w ogóle będzie się działo dalej, ale dobra, wbiję o tej 3:00 w nocy i sprawdzę, co on mi tam powie, wszystkie sprawy. No i wiadomo, że ja jak zawsze będę gotowy nagrywać, bo ja zawsze wszystko, wiecie, na kamerę nagrywam i jakby co, no właśnie. Więc jeżeli wam się spodobało, stawiajcie łapusie do góry, subika z dzwonkiem. Pamiętajcie, kto nie z nami, ten pod nami, więc jeżeli nie chcesz być pod nami, a chcesz być z nami w bandzie Maxa, to zostawiaj subika z dzwonkiem i łapusie do góry. No a ja, kochani, wam dziękuję, że byliście. Do zobaczenia jutro.